Z tej strony ja, założyciel kanału Świat Dwóch Chomików. Dzisiaj, no, przepraszam, że usunąłem tamte filmy, ale na tych filmach był Paweł, a Paweł nie chciał już być, więc usunąłem. Dobra, tutaj sobie siedzi Harry. Harry, przywitaj się. Nie, Harry sobie, więc nie będę przeszkadzać. No i to są klatki moich chomików ogólnie takie. Nie powiem, ile kosztowały, bo o takich rzeczach się nie mówi w internecie. Chcecie, to mogę wam przygotować jeszcze jutro film, y, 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 ile kosztuje wyprawka dla chomika. Hmm, to wtedy. No. Dobra, a tutaj gdzieś się ukrył mój drugi chomik. Czekajcie, ja tutaj o, otworzę. O, pysiuńka. Tutaj jest moja pyśka. Stresuję się. Chodź, wypuszczę. Korzyjka. Do kabli jej nie wezmę, bo to jest moje biurko. A jeszcze kable przygryzie. Dobra, to ja ją lepiej wezmę do klatki. Tylko muszę ją. O. O. Niestety muszę jedną ręką. No. Trochę nieostrożnie, bo no. Dobra. Po prostu nie mogę. No słuchajcie, no to to jest pierwszy film bez Pawła. No to nie jest już kanał wspólny. No i tyle. Wiem, szkoda, ale tak jest. Niestety. Więc powiem wam tak. Kolejny film to będzie o wyprawce dla chomika. Ile kosztuje? Koszty klatki, koszty wyżywienia, koszty akcesoriów. Tak, mogę wam od razu powiedzieć, że takie poidło to y, cena rządu takiego, no to jest rząd piętnastu złotych, taka cena maksymalna, ale średnia cena to około ośmiu złotych, no siedem pięćdziesiąt. O, tutaj sobie pysia wyszła, zobaczcie. No. No, pysia coś tam robi. Ale te chomiki to w ogóle, one się zbyt bardzo nie lubią. I chciałem je na początku razem trzymać, ale Harry ją, no chciał się z nią rozmnażać, to mogę powiedzieć. I ją też atakował na początku, ale potem już tylko chciał się z nią rozmnażać, więc trzymam je oddzielnie. <laughs> Jezu, jaki Harry śmieszny. Podgryza się tam. Mm. O, no, podgryza się tam. Myje się, jaki tuściutki. Ty, ale czy on ma gryz? Ja nie, tylko ma jedzenie w policzkach. Dobra, okej. No to słuchajcie, to jest tylko mm, dzisiaj na tyle. Chciałam wam tylko o tym powiedzieć. No więc pa.